Konrad Berkowicz.
Znaczy mnie jako polityka Konfederacji, czyli polityka spoza układu P O i PiS, który rządzi od e, dwóch dekad Polską, nie pociesza argumentacja, że, że PiS tego nie zrobił, więc nie ma o czym mówić. Zwracam przy okazji uwagę, że Borys Budka we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powiedział, cytuję, możliwe reparacje od Niemiec może zapewnić tylko rząd Platformy Obywatelskiej. Niespełna dwa lata temu. I tu jest zarzut, że politycy grają tutaj kartą Niemiec, ale to pewnie dlatego, że ewidentnie Donald Tusk tańczy tak, jak zagrają im Niemcy w każdej sprawie. De facto doszło do demontażu C P K, yy, który był zagrożeniem dla Niemiec, o czym, yy, o czym pisał wprost yy, Die Welt. Zwracam uwagę, że właśnie w tym momencie trwa przejmowanie spółki portowej polskiej Szczecin-Świnoujście przez Niemcy. Właśnie podejmowana jest decyzja o przekierowywaniu statków z Chin z polskiego portu na niemiecki, co nas ubożeje o całe cło, dochody z cła związane z przypływaniem tych, tych statków. I też rząd właśnie powiedział, że nie ma pieniędzy na rozbudowanie portu kontenerowego, który miał być właśnie kolejnym takim, takim hubem, tym razem właśnie portowym.